O, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Po takiej krótkiej przerwie zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui. Kochani moi, dzisiaj przedstawię Wam aspekty na dzień ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem węża według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj siódmy urzędnik, a nazwa jego brzmi niszczyć. Miesiąc mamy we władaniu ognistej świni, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego, bo wczoraj właśnie miał miejsce, słuchajcie, tutaj początek miesiąca świni, więc już jesteśmy w zrównanych tych dwóch systemach. Będąc przy systemie lunarnym, przypominam Wam o pustym kursie Księżyca, bo to bardzo ważna część składowa kalendarza lunarnego. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na ten miesiąc znajdziecie na dole w opisie filmiku. Tam linkuję dla Was odrębny podcast właśnie traktujący o dniach, terminach, godzinach właśnie tego pustego kursu Księżyca na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. Rok dalej mamy we władaniu drewnianego węża i oczywiście to też według kalendarza solarnego i lunarnego. Dalej są dostępne na y, kanale horoskopy roczne dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku właśnie na rok drewnianego węża. Jeszcze troszkę ten drewniany wąż z nami tutaj, moi drodzy, pobędzie. A co dziś? Dziś, kochani moi, siódmy urzędnik. Ach, to czas niszczenia, to po prostu niszczenie. Dzisiejszy dzień według Feng Shui jest przede wszystkim dniem bardzo dobrym na wszelkiego rodzaju prace związanymi z rozbiórką budynków. Dzisiaj możemy zrywać tapety, dzisiaj możemy skuwać stare, stare tynki ze ścian, zrywać też jakieś stare okładziny. Dzisiaj możemy też wykuwać otwory pod nowe okna, nowe drzwi, albo, moi drodzy, możemy też wyburzać ściany. Dzisiejszy dzień jest dniem też igły i metalu, zatem jest doskonałym dniem na rozpoczęcie kuracji przy pomocy akupunktury. A czego dzisiaj Feng Shui nie zaleca? Feng Shui, moi drodzy, dzisiaj nie zaleca oświadczyn, no chyba że chcecie je bardzo szybko zerwać, no to bardzo proszę. Nie zaleca również zawierania związków małżeńskich, no chyba że chcecie, żeby szybko taki związek zakończył się rozstaniem, rozpadem, rozwodem, to można. No i oczywiście też nie zaleca dzisiaj podpisywania dla nas jakichkolwiek ważnych kontraktów. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego bawołu, węża, małpy i koguta, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla tygrysa, królika, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui.